Witam, nazywam się Maciek i dzisiaj opowiem Wam o pewnych bardzo wyjątkowych zabawkach, które są idealnym prezentem dla każdego młodego konstruktora, o klockach magnetycznych Geomag.
A ja Igor. Historia klocków Geomag może nie jest tak długa jak Lego czy Meccano, natomiast wyjątkowym elementem tych klocków jest to, że składają się z magnesów neodymowych. Dzięki temu możemy tutaj dysponować polem magnetycznym. Każda z tych belek elementów Geomag posiada dwa magnesy. Są zamocowane z jednej strony z biegunem dodatnim, natomiast z drugiej strony z biegunem ujemnym. Dzięki temu dzieci mogą uczyć się, w jaki sposób w magnesach działa pole magnetyczne. Łączymy elementy za pomocą metalowych kulek.
Magnesy neodymowe to najsilniejsze ze wszystkich magnesów trwałych, potrafią udźwignąć tysiąc razy więcej niż same ważą. Magnesy w klockach Geomag są naprawdę niewielkie, ważą może z dwieście, z trzysta miligramów, a udało nam się za ich pomocą podnieść nawet ważący pół kilo metalowy fragment.
Ciekawostką w klockach Geomag jest to, że do takiej kulki możemy podłączyć magnes z dwóch stron, w jeden sposób zwiększając moc przyciągania kulki, natomiast odwracając jeden z magnesów, całkowicie likwidując przyciąganie kulki. Niestety jest to pole magnetyczne, więc należy uważać z przykładaniem tych klocków do takich elementów jak karty magnetyczne, karty bankomatowe i inne elektroniczne urządzenia.
Bardzo podoba mi się to, że poprzez odpowiednie naładowanie, namagnesowanie tych kulek można je złączyć ze sobą i dzięki temu można tworzyć elementy, które obracają się praktycznie bez starcia. Raz wprawiony w ruch, taki element może się kręcić nawet kilkanaście minut, wyhamowuje tylko przez opór powietrza.
Tutaj mamy do czynienia z zestawem Geomag PRO Color, w którym wykorzystujemy same kulki i belki. Natomiast Geomag produkuje również takie rzeczy jak panele, koła, naklejki, dzięki którym możemy zbudować konstrukcje przypominające zamki, samochody i różne inne konstrukcje.
W zestawie znajduje się również instrukcja w języku polskim, w którym mamy kilka przykładowych konstrukcji, a także wyjaśnienie zasady działania klocków Geomag. Koniecznie obejrzyjcie inne filmiki z Geomag na YouTube, ponieważ ludzie tworzą za ich pomocą naprawdę niesamowite rzeczy.
To tyle na dzisiaj. Klocki przedstawiali Wam Maciek Zapraszamy do zapoznania się z ofertą na roboshop kropka p l.
oraz Igor. Nagraliście, nagraliście to. <laughs> Widziałem jak, widziałem jak Piotr się uśmiechał. <laughs> No to już wiem, co będzie na końcu.